Dzień dobry, nazywam się Szymon i w naszej kuchni gościnna kropka p l chcieliśmy zaprezentować dzisiaj przepis na szarlotkę. Jednym ze składników szarlotki na pewno nie jest wąż. Do szarlotki używamy czterech kilo jabłek.
Trzymam. A mów dalej, proszę.
Musimy użyć czterech kilogramów jabłek oraz koniecznie do tego jest bardzo ważna kruszonka. Kruszonka jest najważniejsza. I kruszonkę robimy mieszając mąkę z masłem oraz z cukrem i trzeba ją dobrze, dobrze ugnieść. Chciałem powiedzieć, że w nagrodę dla osoby, która odtworzy ten przepis, zrobi równie dobrą szarlotkę, jest ta oto panda, która jest dzisiaj nagrodą w naszym programie. A nasz program, jak wie, wiecie Państwo, oczywiście ma lokowane produkty. Lokowanym produktem jest dzisiaj pyton. <laughs> Więc jak już obierzemy te jabłka, pokroimy w plasterki, trzeba koniecznie dodać cynamonu i cukru. Jak się już uspokoimy po zabiciu pytona, który się wdargnął do naszej kuchni, możemy przystąpić z powrotem do robienia szarlotki.
Proszę mówić dalej.
Więc po pokrojeniu tych jabłuszek i posypaniu ich cynamonem oraz cukrem, <clears throat> układamy równo, że tak powiem, na, w miseczce, a właściwie w foremce do pieczenia. Ty skunksie wy... No są! E, oraz posypujemy kruszonką i wkładamy do pieca. Po czterdziestu pięciu minutach wyciągamy pachnące ciasto. Jeżeli przez przypadek nie udało Wam się zabić pytona podczas robienia tej szarlotki, sprawdźmy, czy nie upiekł się razem z tą szarlotką e, i zanim ją zjemy. E, więc dla osoby, która odtworzy szarlotkę z pytonem w środku, ten oto wspaniały miś panda.
Miał być bez pytona.
Dziękujemy, dziękujemy Pyton, panda, pozdrawiają. Do następnego odcinka. Dziękuję.